Piękno kobiecego ciała. W kulturze i cywilizacji ciało, figura i kształty kobiece były niezwykle istotne. Co jakiś czas moda dotycząca sylwetki ewoluowała. Były rubensowskie kształty na obrazach, gdzie kobiety przedstawione były z dużymi piersiami, szerokimi biodrami i masywnymi nogami. Były wybiegi wychudzonych kobiet. Jest obecnie walka z otyłością i nadwagą, ale też anoreksją i bulimią. To, w jaki sposób wygląd kobiet jest postrzegany, zależy od miejsca w świecie, w którym żyjemy, od naszych kulturowych uwarunkowań, genów i zmysłu estetyki. Dla wielu tubylczych ludów żyjących z dala od nowoczesnych cywilizacji kobieta powinna nadal mieć szerokie biodra, które świadczą o jej płodności, mocne włosy i piękną aksamitną skórę, która świadczy o tym, że jest zdrowa. Od czasów milenium modna kobieta wyglądem przypominała raczej chłopca niż kobietę. Kształtne biodra i biust ustąpiły miejsca wypukłym żebrom i wklęsłym brzuchom. Stawiano wielu modelkom granice kilogramów i centymetrów w poszczególnych obwodach, doprowadzając je do przewlekłych problemów związanych z anoreksją i bulimią. Wiele z nich straciło zdrowie fizyczne i psychiczne, ślepo pędząc za najnowszymi trendami, a projektanci szaleli dalej, tworząc kolekcje w rozmiarach X S. Wiele młodych kobiet czerpiących pomysły z kolekcji światowych domów mody, obserwując to, jak wygląda piękne kobiece ciało, wpadło w pętlę autodestrukcji. Znam osobiście przykład takiej nastolatki, która w ciągu dnia spożywała liść sałaty i popijała go wodą albo rzadziej gotowanym siemieniem lnianym. Chudła w oczach, ale przeglądając się w lusterku widziała, że wciąż jest gruba i nieatrakcyjna. Historia skończyła się tym, że dziewczyna straciła niemal wszystkie zęby z braku odpowiednich składników mineralnych i witamin. Zmasakrowała swój żołądek i jelita i wylądowała w placówce zamkniętej leczącej zaburzenia neurologiczne. Pokazuję tragizm tej sytuacji, żeby uświadomić Wam, jak wielkie szkody może przynieść pęd za byciem modnym i szczupłym. Nie wolno zapominać, że nie każda sylwetka może być szczupła czy chuda. Niektórzy, jak mawiali nasi dziadkowie, są grubej kości i z natury mają nieco więcej w obwodach niż pozostali.
Geny robią robotę, ale nie wolno złej diety nimi tłumaczyć, podobnie jak w przypadku niektórych chorób. Zaburzenia hormonów i problemy z nadczynnością tarczycy mogą powodować spadek masy ciała. Problem z niedowagą i spadkiem wagi dotyczy też osób z cukrzycą, niewydolnością nerek, zakażeniami pasożytów i niektórymi nowotworami. Wzrost masy ciała często wiąże się ze złym sposobem jedzenia, nieregularnym i śmieciowym i małą aktywnością fizyczną. Możemy go również łączyć ze stresem poprzez wzrost poziomu kortyzolu i problemami emocjonalnymi, a także ze zbyt małą ilością snu i odpoczynku. Mogą na niego wpłynąć także cukrzyca i problemy z tarczycą i hormonami. Jak widać, temat bycia chudym czy grubym nie jest oczywistością i nie należy przypinać kobietom i mężczyznom, ich temat też dotyczy etykietek. Możemy w ten sposób nieświadomie źle ocenić człowieka i wpłynąć na jego morale. Tym, co jest piękne w nas, ludziach, są nasze emocje, uczucia i energia. Kiedy widzimy i mentalnie na poziomie energii czujemy, że dana osoba jest sobą i dobrze się ze sobą czuje, dostrzegamy jej piękno. I nie mówię tu o ludzkim pokrowcu, jak czasem mam w zwyczaju nazywać ciało, ale o błysku jej oczu, tonie i brzmieniu jej głosu i śmiechu. Dostrzegamy, że taka osoba lekko się porusza, czasem mimo znaczącej wagi. Ma w sobie pewien niewyjaśniony rodzaj pewności siebie, charyzmy i chęci działania. Gdy wszystko, co w środku, jest spójne z tym, co na zewnątrz, widzimy też, że ma zdrowo wyglądającą skórę, włosy, paznokcie, że ma miękką, jedrną skórę. Tak naprawdę o to chodzi. To jest to coś, o którym mówią mężczyźni szukający swojego ideału. Niejednokrotnie słyszycie, jak mówią, że ona musi mieć to coś. Oczywiście dla każdego mężczyzny będzie to miało inne cechy i wygląd, ale jak zauważam, słucham i czytam, znajduję sens w tym, że piękno kobiecego ciała nie jest wyrażone w kilogramach, ale w tym, jak ona czuje się sama ze sobą, czy jest szczera i prawdziwa w swoich emocjach, uczuciach i energii, jaką wysyła ze swojego wnętrza do świata zewnętrznego.
Moje drogie panie, odnajdźcie w sobie boginię i cieszcie się swoją kobiecością. Każda z was ma w sobie wiele seksapilu i pięknej, sensualnej energii, która, którą powinna odkryć, by móc z niej czerpać. W chwili, kiedy wy przestaniecie dostrzegać jakieś drobne mankamenty w sobie, a zaczniecie być kobiece, męski świat będzie widział was już tylko kobiecość i piękno. Powodzenia.